Siemanko ludzie, tu jest Marta, tu Maciek, a to ja. Dawno nie nagrywałem. Jak Marta zobaczyła mój kanał, to powiedziała, że masakra. Nagrywa się, nagrywa się. No i to zróbcie jakąś scenę z waszych kłótni, nagram was. Co ty tam liżysz? Kurde.
Boże! Co?
I to właśnie są kłótnie. <laughs> To właśnie są te kłótnie. O matko. Pizza. Maciek, <laughs> przestań z tym święty Boże. Tu, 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 tu. Mogę pokazać niebieskość?
Patrzcie na niebieskość. Boże, nie przełączaj ciągle tych świateł. Odłóżcie to.
<laughs> Okej. A Maja się wkurza. I wkurza. Pokaż to, w co ty tam grasz? Kupę. <laughs> Ten się tu śmieje. Ja to nagrywam. Jest super. I... Maciek, ty zawsze się musisz śmiać? Do kamery jeszcze? Do moich widzów?
Kto mi poda moje słuchawki? Ty nie masz żadnych widzów.
Na pewno!
Kto mi poda moje słuchawki?
Ja nie.
Ja nie. Maciek, podaj mi. Bierz się.
Nie, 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 nie będziesz nagrywać.
Nie, nie.
No dobra.
Wiecie co? Ola
No to wszystko. Subskrybujcie mnie, dajcie łapkę w górę.